Witam Państwa serdecznie. Nazywam się Ilona Szeja i reprezentuję Biuro Nieruchomości Kraft Estate. Chciałam dzisiaj Państwu zaprezentować mieszkanie znajdujące się w Wilanowie na Zawadach. Zapraszam serdecznie.
Mieszkanie o powierzchni 56 m2 znajduje się na drugim piętrze. Zaaranżowane jako salon z aneksem kuchennym o powierzchni 31 m2 oraz sypialni. Wysokość nieruchomości nie jest jednakowa. Dzięki skosom, które nadają mieszkaniu dużą przestrzeń, mamy możliwość zrobienia antresoli na cele sypialniane lub biurowe. Łazienka jest bardzo komfortowa i duża. Możemy swobodnie się poruszać. Do dyspozycji mamy również balkon o powierzchni 4 m2 z widokiem na sąsiednią niską zabudowę, pas zieleni oraz przyjemną okolicę sprzyjającą naturze. Nowe budownictwo z 2008 roku, osiedle zamknięte i strzeżone, na którym mamy tylko 4 budynki mieszkalne wraz z garażem podziemnym oraz komórką lokatorską, posiadając tym samym najważniejsze atuty nieruchomości. Zawady znajdują się zaledwie 10 km od centrum miasta, a okolica nie tylko przyciąga zielenią i spokojem, ale również jest uważana za jedną z prestiżowych lokalizacji Wilanowa.